Hej, witajcie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z takim odcinkiem, w którym jakby opowiem Wam o 100 faktach o mnie! No, żebyście jakby trochę mnie lepiej poznali, ci, którzy może są nowi na kanale i są dopiero od niedawna, a może ci, którzy po prostu już są, że tak powiem, starzy i już obserwują mnie od dawna, to żeby też może się czegoś więcej o mnie dowiedzieli.
Przygotowałam ich aż
100. Trochę mi to zajęło, ale dałam radę, więc dobra, zaraz przechodzimy do pierwszego faktu, tak trochę podstawowo, więc dobra.
Dobra, może na początku
Mam na imię Marta, a na drugie imię mam Klara. Lubię pizzę bardzo.
Mój ulubiony kolor to czarny.
W sumie pudrowy róż też jest fajny.
Kocham pieski!
Bardzo. Mniejsza to marzyłam o zostaniu piosenkarką.
I też modelką, po prostu Kochani,
To marzyłam. Jak już jesteśmy przy tych zawodach, to czekajcie, muszę usiąść wygodnie, dobra. To też marzyłam, kochani, przygotujcie się pracować na targu. To rozumiecie, na targu! Ja marzyłam pracować na targu. Nie. Następny punkt, w sumie fakt. Nie przepadam za bardzo za kotami. Kiedyś miałam chomika. Dwie siostry. Niestety nie mam brata, lub niestety, nie wiem, nie mam brata. Chodziłam na naukę gitary, a aktualnie chodzę na naukę śpiewu. Nie lubię sera żółtego, ale ser biały już da się zjeść.
lubię mandarynki.
Mandarynki to chyba mój ulubiony owoc. W sumie arbuzy też lubię, ale słyszałam, że to warzywo. Nie wiedziałam tego wcześniej. Moja mama ma na imię Justyna, a tata Krzysztof. Zdecydowanie wolę McDonalda.
A niedawno
Byłam pierwszy raz w KFC, więc w sumie już nie mogę powiedzieć, że nie byłam, ale byłam. Jak byłam mała, to po prostu kochałam pierogi z mięsem. Po prostu ciągle je jadłam, ciągle. Ciągle, ciągle. No jak oczywiście kupowaliśmy pierogi. Teraz aktualnie wolę pierogi z kapustą i grzybami.
Uwaga, choć z twarogiem pierogi też są dobre.
Swojego czasu moim ulubionym serialem była Sajluna, dosłownie. Ciągle, ciągle, czekajcie, coś mi padło do oka, dobra, nieważne. Ciągle, ciągle ją oglądałam, nawet sobie kupiłam wrotki z tej okazji, bo wcześniej jeździłam na rolkach, a sobie kupiłam wrotki z tej okazji, że oglądam Sajlunę. Jak ktoś nie zna, to ona jakby jeździła tam na wrotkach. No. Jak już noszę jakby kitkę, to zawsze mam tak, że muszę wciągnąć, wiecie, tak trochę pasemek, nawet nie za dużo, wiecie, tak trochę pasemek nawet do przodu i wtedy mogę robić kitkę. Bez to nie, nie, nie.
A jak
Chodziłam do klas jakby 1-3 w podstawówce, To ja jakby ciągle nosiłam kitkę, bo mi niewygodnie właśnie było w rozpuszczonych włosach, a w sumie teraz ciągle noszę w rozpuszczonych, bo mi jest niewygodnie w kitce. Moja ulubiona pora roku to akurat wiosna, no właśnie teraz jest wiosna, bo wiecie, u mnie jest tak, że w zimę jest za zimno, w lato za gorąco, a w wiosnę tak idealnie, tak jeszcze no idealnie, po prostu idealnie. Za bardzo w sumie nie przepadam za spaghetti, ale w sumie jak już jest, no to wtedy zjem, jak jest dobre. Bo tak zależy, bo też zależy, wiecie, kto robi, jakie tam przyprawki się doda, wiecie, to tak zależy zawsze. Od niedawna jakby zaczęłam nosić pierścionki. Choć patrzcie, teraz ich na sobie nie mam, ale jakby... Bo ja sobie kupiłam pierścionki, ale jakby noszę je na takie okazje, jakieś takie fajne, bo tak zwyczajnie to mi się trochę szkoda ich nosić. Ale no, polubiłam ogólnie nosić pierścioneczki, choć teraz ich właśnie nie mam. Pamiętam, że rok temu miałam normalnie fazę na robienie slime'ów i tam moja siostra kupiła Perwoll i tam jeszcze coś tam, coś tam, dodaliśmy trochę pianki taty podkradaliśmy. No, więc tam miałam fazę dosłownie na robienie slime'ów, a teraz w sumie nie, teraz już tak nie robię. Jeszcze jedno, po prostu jeszcze rok temu miałam jakby fazę na kupowanie tych Moji Popsów, wiecie, nie wiem, o co chodzi. Takie, wiecie, te małe figurki, które im się zmieniały buźki i miałam dosłownie na to fazę. Ciągle je kupowałam, pamiętam, że a to po szkole, wiecie, bo jeden kosztował 5 zł lub czasem w zestawach się kupowałam. To po szkole sobie kupiłam jedno, czasem dwa. Tak się już tego zbierało, że jak ja tam po prostu, ja tam mam właśnie te moje Moji Popsy i jak ja raz je policzyłam i sobie przekalkulowałam, jakby ile mogłam na nie wydać, to trochę zabolało, nie powiem, że nie. Mam jeszcze tak, na przykład, że ja nie umiem wyrzucać niepotrzebnych rzeczy. Wyrzucać albo po prostu myślę, że a może to mi jeszcze się kiedyś przyda, no po co wyrzucić. Tak samo mam, że jak na przykład trochę mi kartki zostanie lub jakieś rzeczy, to mówię, a przyda się. Jestem dosyć wrażliwą osobą. A jak byłam taka bardzo, bardzo mała, to podobno moim ulubionym kolorem był akurat czerwony. Teraz nie przepadam za czerwonym. W ogóle. Mówiłam wam na początku, jakie są moje teraz aktualnie ulubione kolory. W zasadzie to jestem trochę wybredna, a jakby nie, bo ja jakby jak coś mi podadzą, to jem, ale jestem trochę wybredna. Chyba niecałego roku, ale już prawie roku mam nowy właśnie telefon.
Wolę dzień niż noc. A w zasadzie to bardzo lubię słodkie, ale słone też, więc nie umiem wybrać. Nie umiem w sumie. Kiedyś to było słone, a teraz... Nie, po prostu nie umiem wybrać. Jak po raz pierwszy jadłam kebaba, to zamówiłam z ostrym sosem. I on był tak niedobry, bo ten ostry sos wszystko popsuł. Słuchanie muzyki mnie uspokaja. W zasadzie to raczej wolę poranki od wieczorów, ale to też zależy, bo czasami wieczory są fajniejsze.
Był taki też okres w moim życiu, że prawie ciągle robiłam sobie jakieś quizy na necie, wiecie, jakieś tam <laughs> quizy i dosłownie ciągle je robiłam. Znaczy nie ciągle, no i tak już mówię. Ale po prostu, no, mega je lubiłam robić i kto mnie znał, to wie, że ciągle je robiłam.
Miałam wczesną komunię.
Lubię nosić wysokie buty, bo mi wtedy jakoś jest chyba wygodniej, nie wiem. Tak mam.
Lubię biegać.
W sumie to nie jadłam zestawu maty.
Ale za to jadłam płatki Teamu X,
Więc no, coś za coś, coś za coś. Myślałam też, że już nigdy nie znajdę lodów ekipy, ale wiecie, w końcu je znalazłam. Nawet szybko i znalazłam je i byłam taka szczęśliwa. Kręci mnie jakby aktorstwo, wiecie, występowanie, to mnie jakby kręci w sumie. W przedszkolu, powiem wam, że w przedszkolu ja tak mocno przyciskałam kredki, jak rysowałam, kolorowałam, wiecie, to ktoś tam kiedyś raz powiedział, że nie no, że Marta to pokolorowała farbami, no nie kredkami. <laughs> Bo ja wiecie, ja dosłownie miałam jeszcze grube kredki. Jeszcze tak waliłam te kolory, bo nie wiem, ja nie umiałam wtedy tak leciutko, tak, no teraz tak leciutko. Ale dosłownie wtedy tak mocno, wiecie, jeszcze wtedy miałam taki odcisk tutaj na palcu.
Na co dzień się lubię kolorować.
Nie maluję! A rysować to już tak mniej, choć mam nawet tam mój szkicownik i tam już coś tam szkicowałam. Szkicować tak, a rysować zależy. Ale w sumie nie wiem, czy to samo, bo niektórzy mówią, że to samo, niektórzy nie. Wiecie, to też zależy od człowieka. W życiu leciałam samolotem.
Raz w
Jak coś po prostu oglądam, to ja po prostu kocham przy tym coś, wiecie, sobie przygryzać, coś tam jeść, bo wtedy jest po prostu, nie wiem, tak po prostu lubię. Wszystko
robię na ostatnią chwilę. Może nie wszystko, ale większość. Jeszcze nie zaczęłam, w sumie jeszcze nie skończyłam czytać książki, którą już dawno zaczęłam czytać, chyba tam, nie pamiętam kiedy, ale no, <laughs> już dawno.
Mój ulubiony przedmiot w szkole to muzyka.
Święta Bożego Narodzenia moim zdaniem są najlepsze. Boję się pająków.
Mój ulubiony dzień w tygodniu to oczywiście sobota, weekend, sobota. Mam urodziny 28 stycznia.
Chyba utknę. Co?
Moje dwa ulubione smaki lodów to ciasteczkowy lub mango, bo ja zawsze jak już biorę dwie gałki, to biorę jakiś taki czekoladowy. Czekoladowy nie dosłownie, ale wiecie, jakiś ciasteczkowy. A potem do tego jakiś orzeźwiający, najczęściej biorę mango. Czasem bywam trochę niecierpliwa, no ale... Nie, no jestem cierpliwa. Zapach prania jest cudowny. Tak samo jak inne środki czystości. One też pięknie pachną. Podoba mi się noszenie czapek nie tylko zimą, bo to jest takie ładne. W mieszkaniu zawsze chodzę jakby bez klapci, bez butów, tylko w skarpetkach, bo wiem, że tak niektórzy chodzą w jakichś, wiecie, butach, w sensie, że w klapkach, w sensie, że no wiecie, o co chodzi.
Nie lubię za bardzo malować farbami.
Dosyć powoli nawiązuję znajomości, można by to tak w sumie powiedzieć. Najpierw muszę jakby wyczuć tę osobę, muszę jakoś tak zbadać teren, no wiecie, o co mi chodzi. A jak już się rozgadam, to na luzie, fajnie jest. Śpiewam sobie, jak jestem sama w domu. A jak nie jestem sama, to też. Nie wiem, to już trochę mniej, ale chyba też. Mniejsza to 3 lata chodziłam na naukę pływania. Teraz jakoś już w sumie nie chodzę. Ale zamierzam niedługo się znowu zapisać.
Nie lubię za bardzo chodzić w warkoczach, bo to dla mnie jest niewygodne.
Chciałabym pojechać dziś za granicę.
Lepiej, żeby tam było ciepło, bo w sumie ciepło jest fajne. Ale swego czasu myślałam też, żeby pojechać do Francji. Czasem jak śpię wystarczająco godzin, to i tak jestem potem zmęczona.
Marzyłam o stworzeniu swojej piosenki z teledyskiem. To było takie moje marzenie. Ja to bardzo bym chciała wystąpić w jakimś filmie, serialu. To też jakieś tam moje minimalne marzenie, bo tak jak już było w jakimś fakcie, no coś mnie ciągnie do tego aktorstwa. W sumie lubię Lexi Chaplin. W sumie to nie wiem, może to i moja ulubiona youtuberka, nie wiem, bo tyle jest tych youtuberek, youtuberów. A dosyć mała, to marzyłam o zostaniu youtuberką, kochani! A to nigdy nie miałam niczego złamanego. Mam włosy 6 lipca 2021 roku. A wtedy jakby jak ścinałam, to miałam włosy gdzieś, czekajcie.
Więc ja wtedy miałam gdzieś dotąd, może nie wiem, ale wiem, że miałam dłuższe. A wtedy jak ścięłam, to miałam chyba gdzieś dotąd, ale mi już urosły.
Moja ulubiona piosenkarka to Sanah. Lubię jeździć na wrotkach. Łatwo mnie rozśmieszyć, ale w sumie to też zależy. W 2021
roku udało mi się nagrać wszystkie vlogmasy.
Cieszę się z tego.
Odcinek na mój kanał wleciał około 5 miesięcy temu.
Podobało właśnie te 100 faktów o mnie, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrypcję tam na dole, tam na dole, tam na dole, bardzo proszę. Jakiś miły komentarz. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.